Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Dembos i dzisiaj zagramy w Metin2 na serwerze Terios. Tak, Terios. <clears throat> Jest to serwer easy. No, przyznam się, że trochę o nim wiem, gdyż grałem już jeszcze przed nagrywaniem trochę. Tak więc nie dziwcie się, jeżeli będę miał już jedną postać stworzoną. Ogólnie naszło mnie na Metina to, żeby grać w niego ogólnie. Mianowicie, że długo w niego nie grałem. I jakoś tak naszła mnie ochota. Szukałem różnych serwerów właśnie tego typu. I muszę wam powiedzieć, że ten serwer przykuł moją uwagę. Było w nim coś takiego, co mnie urzekło i powiedziałem sobie, że muszę na nim zagrać. Tak więc <clears throat> już bez wstępnego, bez zbędnego, raczej bez zbędnego takiego pierdzielenia przejdźmy do gry. Okej, tak już jestem. Stwórzmy naszą nową postać. Będzie to wojownik. Bardzo lubię grać wojownikiem, jeżeli chodzi o Metina. Natomiast jeżeli chodzi teraz o moje umiejętności, jeżeli chodzi o to, przepadła, gdyż naprawdę grałem w tą grę jakieś już 2 lata, coś koło tego będzie. Tak więc no, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak więc z jednej strony jest do was tutaj taka prośba, mianowicie chciałbym, żebyście mi pomagali w różnych kwestiach. Mianowicie głównie chodzi mi o bony, jakie mogą być do expa, do PvP, no takie. Wiecie, o co chodzi. Tak więc dobra. Na start co rzuca się w oko, mianowicie jest ten pasek. Mamy tutaj różne rzeczy, takie jak blokada ekwipunku. No, możemy ustawić sobie taką blokadę przeciwko kradzieży. Pięciocyfrową, tak? Okej, blokadę sobie zapisałem. Jak to w ogóle będzie działać? Nie mam pojęcia, jak to funkcjonuje. Ta blokada.
Jeżeli nie Aha! Chcę znieść blokadę. Dobra, już wiem, jak to działa. Mamy blokadę doświadczenia, przywołanie konia, magazyn, usunąć polimorfię, tobuł, teleportację, zapis lokacji i usuń przedmiot. Tak więc dobra. Załóżmy nasze podstawowe EQ. Mamy tutaj też również pasy, co jest dosyć ciekawe. Nie przypominam sobie, żeby kiedykolwiek były takie pasy. Mamy zwierzaka, Rufusa. Co ty jesteś? Ty jesteś pieskiem takim. Ale fajny piesek. I pieczęć wilka żółta, co daje 20 do doświadczenia. O. No dobra. Tak więc co? Dobra, na razie to po prostu taki wstęp jest. Czy ja mam tą zbroję plus 9? No się w ogóle nie świeci. A, no właśnie. Zapomniałem. Jestem na H1. Niestety będę musiał się przelogować, gdyż naprawdę bardzo dużo graczy gra tutaj. Jeżeli pójdziecie do H1, to o Jezu, lagi są niesamowite, zwłaszcza u mnie. No ale jak widać na H5 też jest ich dużo ludzi. Dobra, tak więc tradycyjnie zobaczmy, co mamy u handlarza zbroi. Jak widać, to jeszcze jedyne się rzuca w oczy to, że jest bardzo zwiększony ekwipunek. Mamy tutaj 5 miejsc. No i mamy zwiększone sklepy, jak i handel, jeżeli z kimś handlujemy. Aha, jeszcze jedna taka fajna rzecz, którą można powiedzieć, jest mianowicie tutaj. Mamy takie, no więcej tych przegródek. Mamy tutaj ogólny status, umiejętności, bonusy, bonusy osiągnięcia atrybuty, zmieniacz bonów i zadania. Zmieniacz bonów to muszę wam powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo fajne. I tak, <clears throat> jeżeli chodzi o przedmioty, o handlarza zbroi, no to mamy takie podstawowe EQ od 26 do 61 i oczywiście tarcza na 2.1 i hełm na 2.1. Handlarz bronią. No, jest ciekawie. Ciekawe są te bronie i jedyne, co wam powiem, co bardzo rzuciło mi się w oczy, co, o Jezu, po prostu oszalałem, jak to zobaczyłem. Nie wiem, czy mi się uda to pokazać, ale jeżeli chodzi o bronię z średnimi obrażeniami, jest taka truta. Jak myślicie, ile ona może mieć średnich? 50? 40? No może 55? 83 średnie.
Naprawdę sporo. Naprawdę. Jak ja pierwszy raz na tamtej pierwszej postaci kupiłem riba od handlarza bronią i było 59 średnich, to ja uznałem, że mam najlepszego riba chyba na serwerze, bo takiego farta. Ale jak zobaczyłem resztę, no bo gram tutaj jeszcze z moim kumplem, niestety, a nie wiem, czy kiedyś nagramy jakieś duo, coś w tym rodzaju. I on gra szamanem i on kupił dzwon i miał 68 średnich, no to już uznałem, że tu jest coś nie tak. I właśnie zobaczyłem, aż jakaś taka truta złodzieje, mówię, truta żale, coś w tym rodzaju wyskoczy na czacie i sprawdzę, jakie średnie to są. Jak zobaczyłem te 80 średnie i wyżej, o, nawet nie wiecie, jakie ja oczy zrobiłem. Naprawdę. Tak więc dobra. Mamy pierwszą misję do zrobienia. Mianowicie zabić 10 psów. No ale tu mamy Metin, nie można o, a nie, to wybierz swoją umiejętność. Tak, kim ja będę grał? Kim ja będę grał? Będę grał Bodym. Z takimi średnimi body to chyba musi tutaj wymiatać. Chociaż, nie wiem, może jest inaczej. W ogóle. O właśnie. Body to jedna ręka, nie? I tak, jeżeli chodzi o skille, no to rozdajemy skille tradycyjnie. Na 17 punktów automatycznie przekłada się na G1. I później to już tylko zostaje do naszego wyboru. Możemy robić na P kamieniami duchowymi. Co powiem wam szczerze, to nawet nie jest takie głupie. Lubię się tak czasami trochę pomęczyć. Lub mamy do wyboru wydropić, ale to chyba jeszcze nie wiem dokładnie skąd, na jakichś późniejszych levelach, <clears throat> lub kupić od kogoś tęczowy kamień, chyba tak to się nazywa, który daje od razu z G1 na P. Nie wiem jeszcze, po ile on tu chodzi, jaka jest jego cena, <clears throat> ale wiem na pewno, że to taki normalny gracz, znaczy normalny gracz, gracz z takim levelem 7 coś, to chyba jeszcze raczej go nie wydropi. O, mam kamień duchowy. I tak, jak widzicie, a z tego co się tu orientuję, to nie ma tutaj jakiegoś telefon. Nie ma tutaj jakiegoś takiego... O, co mi tu wyskoczyło, nie ten guzik. O czym to ja mówiłem? Aha. Nie ma tu jakiegoś zamiany yangów na przykład na jakieś smocze monety i tym handlujemy, tak?
Limit, jeżeli chodzi o Yangi, jest bardzo spory. Sięga, żeby was teraz nie skłamać, jaka to była liczba. Ogólnie był chyba 1 miliard Yangów. Zazwyczaj tak jest, że mamy 1 miliard, zamienia się to na jakąś smoczą monetę czy coś w tym rodzaju. Tutaj tego nie ma. Tutaj mamy limit Yang 100 miliardów. I uwierzcie mi, że to jest naprawdę bardzo ciężko uzbierać. Gdyż mamy tutaj sztabki 4 po 1 kk. No, znaczy mamy sztabki po 1 kk, po 2 kk, po 500k i są też bryłki złota, lecz bryłki złota zazwyczaj chyba dawały 100 albo 500 kk, a tutaj dają tylko 5, więc naprawdę ciężko jest uzbierać tą sumę. Dlatego handluje się tutaj bodajże normalną walutą, znaczy normalną, no zwykłą, tam jest kolejny Metin. Nie przez jakieś smocze monety czy coś w tym rodzaju, tylko po prostu przez normalne yangi kupno. Dobra, pierwsze co polecę w tym woju, no to wiadomo aura, nie? Żeby mieć ten damage. Dosyć naprawdę mocny. Tak, mamy tutaj rosy, które sobie już poukładam, dłonie przybicia. Zawsze lubię mieć takie właśnie takie dopalacze ustawione w rządku, żeby ogólnie nie szukać ich po całym ekwipunku, zwłaszcza że tutaj mamy aż 5 miejsc. Tak więc naprawdę można się zgubić w tym ekwipunku, gdzie co jest. Mamy petardy, które dają większą szansę na omdlenie. Coś w tym rodzaju, bo daje możliwość omdlenia. Tak więc wydaje mi się, że po prostu zwiększa szansę na omdlenie. I aha, jeszcze o czym zapomniałem wspomnieć, mamy tutaj punkty osiągnięć. Jest to naprawdę bardzo fajne, muszę wam powiedzieć. Mianowicie chodzi o to w tym, że mamy za każde zabicie bossa, Metina lub jakiejś liczby potworów. Ja jeszcze nie zrobiłem tej misji. Jeszcze dwa. Dostajemy jakąś ilość punktów osiągnięć. Za te punkty możemy wymieniać na jakieś przedmioty, które są... Jest taki koleś w mieście. Dobra, udało mi się pokonać te bestialskie potwory, tak. Były bardzo ciężkie. Ogólnie myślałem, że sam nie dam rady.